W ogóle powiem Wam naprawdę, że tak bardzo się cieszę, że te kalendarze tak Wam się spodobały i że wypuściłyśmy je. To jest takie, wiecie, spełnienie moich marzeń, więc dzisiaj jak ja zobaczyłam, że jest w ogóle takie przeciążenie strony i dowiedziałam się, ile tych osób na stronie jest, to się popłakałam. I była u nas pani Lesia, akurat w innym pokoju i tak mówię, Boże, nie będę płakać, bo będzie się stresowała, nie będzie wiedziała, o co chodzi, więc sobie siedziałam tutaj i tak trzymałam to w sobie, a za chwilę myślę sobie, nie będę tego trzymać w sobie, chcę zapamiętać ten moment, żeby był taki historyczny, <laughs> żebym zawsze pamiętała, więc sobie siedziałam i płakałam i przeglądałam stronę, która cały czas była error, error i zacięta, więc no, bardzo to było dzisiaj miłe. Nie będę otwierać więcej kalendarzy adwentowych, tylko nasz. Bez sensu uważam. Ja nie lubię w ogóle, jak na właśnie vlogmasach są, nie wiem, ktoś ma z 5 kalendarzy. Nie lubię tego. W ogóle zawsze to przewijam, bo fajnie mi jest zobaczyć, jak, nie wiem, ktoś otwiera jedno okienko, no tam maksymalnie dwa, ale jak ma tak dużo, no to nie bardzo, ale dużo właśnie tak osób robi po to, żeby jakoś tak, wiecie, wypełnić tego vloga, bo też na przykład, nie wiem, nie mają pomysłu, co nagrywać, albo no po prostu nie mają co nagrywać, więc wtedy gdzieś tam wchodzą te kalendarze w ruch, mi się wydaje. Kalendarze super, szkoda, że głównie w nim są woski bez świec. Są świece. Są. Przeczytaj sobie. Są też świece, nie tylko woski. Dzięki. Czy ty widzisz z tej odległości dobrze?
Mhm. Co z prawkiem, gdzie Charlie? Wojewódzki was kiedyś zapraszał, pojedziesz jeszcze raz do Wersow.
Boże, jak szybko ty czytasz.
No.
Ale widzisz, jak to szybko skacze? Tobie też tak skacze?
No.
Ja nie nadążam, słuchajcie, czytać, bo nie dość, że słabo widzę, to tak pyka, tak o. A kiedyś tak, dopóki się palcem nie przewinęło, to no tak o.
Nie, no co ty? Nie, tylko wolno, wolniej szły może. Zawsze.